Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów o stawianiu granic. Zestawić pewne konteksty dotyczące tego, w jaki sposób chronimy swoją indywidualność i swoje wewnętrzne zasoby. Wiadomo, że stawiać granice trzeba, że są rzeczy, na które radykalnie się nie zgadzamy, że są rzeczy, które w sposób oczywisty, obiektywny, od początku do końca nas tylko ranią. I to musi też tu wybrzmieć. Więc w wielu sytuacjach życiowych mówimy zdecydowanie nie. Bardzo często tak jest. Ale myśl o stawianiu granic w ostatnim czasie rozwinęła się w taką próbę stworzenia swojego doskonałego, wyważonego, e, równego, spokojnego, opanowanego, ale jednocześnie niezwykle samotnego świata. Tak jakbyśmy się chcieli obudować wszystkim, co możliwe, żeby stawiać tą granicę. Też zachowujemy się często tak, jakbyśmy chcieli rozpoznawać tylko swoje potrzeby i to rozpoznawanie pomocne byłoby nam do wznoszenia jeszcze większego muru później. Mówimy, o, taki jestem, na to się nie zgadzam, to tutaj będzie jedna cegła do mojej nowej granicy. To też jest czymś, co mnie denerwuje, nie pozwolę na to, to będzie druga cegła. I, i potem jest tego tak dużo, że nikt nie może dostać się do środka. My uskarżamy się na samotność, albo mówimy, że świat nas nie rozumie, ale to tak naprawdę często nasza osobista aktywność spowodowała coś właśnie takiego. Więc z jednej strony mówimy, że granice należy stawiać. Też czujemy często, kiedy ktoś nas przekracza w sposób radykalny, w sposób bezpardonowy, perfidny być może też. Wtedy mówimy nie, albo wtedy, kiedy jest dla nas bezpośrednim zagrożeniem. Natomiast to jest jedna strona medalu. Natomiast kiedy patrzymy na to, że funkcjonujemy w społeczeństwie i funkcjonujemy z naszymi bliskimi również, rodzina jest tu świetnym polem, to gdybyśmy tak bardzo mocno chcieli chronić wszystkich swoich granic, to jeśli mamy do czynienia z mamą, tatą i dzieckiem, to bardzo często byłoby tak w tym idealnym świecie, że nic nie przechodzi przez nasze granice, że każdy żyłby osobno. Rodzina jest świetnym przykładem, ponieważ w rodzinie Każdy jest przekraczany. Ale nie chciałbym też, żeby te moje słowa manipulować w kontekście takim, że ja neguję życie rodzinne. Wręcz przeciwnie. Uważam, że jest źródłem ogromnej radości, satysfakcji i spełnienia. Dla wszystkich, dla mężczyzn, dla kobiet. Nie mówiąc już o dziecku. Ale to takie pole, w którym jesteśmy przekraczani. Ponieważ czasami trzeba zrobić coś ponad swoje siły fizyczne. Czasami trzeba zrobić mm, coś trochę później i wytrzymać w pewnych nieprzyjemnych e, kontekstach, tylko po to, żeby działać dla wspólnoty. Więc mm, moda na radykalne stawianie granic w rodzinie spowodowałaby, że my zaczęlibyśmy żyć osobno. Kiedy wchodzimy do systemu z takim przekonaniem, stawiam granice, wtedy widzimy, że system traci płynność między ludźmi. Oczywiście mówimy tutaj o, o systemie i sytuacji, w którym czujemy się bezpiecznie na początku. Mieści się w pewnej normie rzeczy, które nam nie zagrażają. Natomiast wtedy, kiedy pozwalamy sobie na interakcję z mężem, z dzieckiem, męża z żoną, z dzieckiem, widzimy, jak często jesteśmy tam przekraczani, jak tracimy cierpliwość, jak coś nas przerasta, jak widzimy, że to, co powiedzieliśmy, jest odbierane zupełnie inaczej niż nasza intencja. Ale kiedy powiemy, on tak mówi, ja stawiam granice i tylko tyle, to nie da możliwości sprawienia, że ten system będzie systemem, w którym jeszcze mniej potrzebne będą granice, a przepływ miłości, energii, wszystkiego, co jest między ludźmi, będzie płynny i mm, taki, który sprawia nam przyjemność. Dlatego niezwykle istotne też, ale też nie chcę wpadać w patos, yy, a jednocześnie banał. Niezwykle istotne jest to, żeby rozmawiać o rzeczach, które powodują w nas, że lepszym, lepszym pomysłem byłoby rozmawiać o rzeczach, które powodują w nas takie uczucie, że jesteśmy mocno naruszani, niż stawiać granice i się wycofywać. Wtedy często moglibyśmy zauważyć, że ta nasza granica Taka bardzo radykalna, osadzona, z głębokim fundamentem, bierze swój początek wcale nie w tym, czego dzisiaj doświadczamy, ale bierze swój początek w tym, czego doświadczyliśmy kiedyś, kiedy być może nikt nie brał pod uwagę tej naszej potrzeby w domu rodzinnym, bo dom rodzinny był taki, a nie inny na przykład. Albo rodzice nie mieli aż takiej wnikliwości, albo byli zajęci innymi sprawami, albo doświadczali uzależnienia. Więc być może jest tak, że ta granica nie musi taka być. Wtedy, kiedy rozpoznajemy i pojmujemy, że to, dlaczego my ją stworzyliśmy tak wielką, nie jest związane z tą sytuacją. Ale nasza trauma, jeśli coś takiego spowodowało doświadczenie, którego byliśmy uczestnikiem w dzieciństwie, powoduje, że ta bariera jest niebotycznie wysoka, a pomysłem na to, żeby nie dawać się ranić, chociaż aktywność tej drugiej strony jest nieproporcjonalna do tego, w jaki sposób się zachowujemy, jest pomysłem związanym z chronieniem swojej tożsamości z domu rodzinnego, na przykład. Więc, drodzy Państwo, zachęcam do tego, żeby rozpoznawać swoje potrzeby, być ich świadomym, mieć przekonanie o tym, że świat nie jest doskonały i nigdy druga osoba w sposób doskonały nie zaspokoi naszych potrzeb. Ani my też nie mamy na to szans. Więc kiedy rezygnujemy z tej doskonałości, wtedy możemy dużo bardziej czerpać też z tej części, którą otrzymujemy. A kiedy mamy ochotę postawić granice, zobaczmy i rozważmy, czy nie lepiej porozmawiać o tym, że to, co mówi, robi, albo jak reaguje z nami druga strona, jest związane z jakimś naszym dyskomfortem. I można też o tym wspólnie porozmawiać. To znakomita wspólna podróż, która tak naprawdę nigdy się nie kończy. Więc kiedy będziemy potrafili rozpoznawać, kiedy nasza granica jest potrzebna i jak duża jest jej wysokość, konieczna do naszego dobrostanu w niektórych sytuacjach, a kiedy będziemy mogli doświadczać i zobaczyć, że te granice tutaj akurat, które chcieliśmy postawić, nie są potrzebne, że można ją zburzyć albo mocno obniżyć, to w jednym przypadku to bardzo dobrze nas chroni, a w drugim przypadku sprawia, że energia, poznanie, tak zwane docieranie się, tak zwane odnajdywanie się w nowej sytuacji, rozpoznawanie swoich potrzeb, swobodny przepływ miłości może być dużo większy. Zachęcam do odpowiedzi sobie na takie pytanie, które granice, które stawiam, są mi potrzebne, a bez których mógłbym albo mogłabym się obejść. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.